Coraz więcej młodych Polaków U S A wybiera studia i możliwość pracy w Polsce. W niedzielę dziesiątego marca w Konsulacie Generalnym w Nowym Jorku odbyły się Targi Edukacyjne dwa tysiące trzynaście, w których wzięli udział przedstawiciele największych polskich uczelni. Polonijna młodzież miała możliwość poznać ich ofertę edukacyjną, uzyskać informacje na temat możliwości studiowania w języku angielskim, form finansowania studiów oraz terminów składania wniosków. Studiowanie w Stanach Zjednoczonych jest kosztowne. Polskie uczelnie natomiast oferują wysoki poziom kształcenia i niższe czesne, a przez to otwierają nowe perspektywy dla dzieci urodzonych poza granicami Polski. Jak się jednak okazuje, młodzi Polonusi wybierają studia w Polsce nie tylko ze względów finansowych.
Jako jedyna w mojej rodzinie, która nie wychowała się w Polsce, chciałabym wrócić do Polski, żeby zobaczyć trochę kraju i wrócić po prostu do mojej ojczyzny. Nie wiem, czy jeszcze bym chciała tam mieszkać, ale studiowanie w Europie na pewno otwiera całą Unię Europejską i można tam wrócić potem i dużo też podróżować, no bo interesuje mnie fotografia, robię dużo zdjęć, a Polska jest dla mnie dużą inspiracją.
Chciałbym iść do szkoły w Polsce, bo bardzo mi się podoba krajobraz cały, kultura cała. Mam tam bardzo dużo rodziny też. Interesują mnie studia medyczne. Prawie co roku jedziemy, więc bardzo mi się podoba i co roku tylko nie mogę się doczekać. Biorę pod uwagę to, że kiedyś w przyszłości bardzo bym chciała pracować tam. Jest um, różnica niż amerykańskimi studentami a polskimi. Mi się wydaje, że cała inna jest kultura po prostu, że no inaczej myślą, więc myślę, że będę bardziej tam pasowała niż tutaj.
Przyszłam tutaj na targi uczelni polskich, ponieważ um, szukam różnych opcji. Chciałabym się dowiedzieć, jakie mają warunki. Tutaj na razie jest moje życie, więc trochę się tutaj przyzwyczaiłam. Nie wiem, jak to będzie się przyzwyczaić znowu na Polskę, więc no zobaczymy. Może nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie w przyszłości. Może będę tam, może tutaj.
Jestem mamą trzech córek. Jedna z nich, Ola, jest zainteresowana studiowaniem w Polsce. Cieszę się z tego powodu i przyjechaliśmy tutaj całą rodziną, żeby zasiągnąć więcej informacji na ten temat. Myślę, że decyzję podejmie Ola, czy chce zostać tu w Stanach, czy, czy jechać do Polski, ponieważ to, to jest jej życiowa decyzja. W, w każdej sytuacji będziemy ją popierać.
No ale cieszę się, że, że bierze Polskę pod uwagę, ponieważ cały, całym sercem jesteśmy z Polską, cała nasza rodzina, co roku odwiedzamy nasz kraj, dzieci również i bardzo im się tam podoba i myślę, że byłoby to fajnym przeżyciem dla nas wszystkich.
Jeżeli chodzi o zainteresowanie młodzieży polonijnej studiami w Polsce, z każdego roku ta liczba zainteresowań rośnie. W tym roku, obserwując odwiedzające stoiska przez młodzież tutaj w konsulacie na naszych drugiej, drugiej, naszej drugiej edycji targów, mogę powiedzieć, że medycyna, kierunek który, studiów, który jest dość drogi tutaj w Stanach Zjednoczonych, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem w Polsce. Czyli możemy powiedzieć, że uwarunkowania ekonomiczne i finansowe są związane z wyborem studiów w Polsce. Jeżeli chodzi o pozostałe kierunki, dość dużo dzisiaj pytano o studia ekonomiczne i międzynarodowy biznes. Pytano też o studia artystyczne, co jest dla nas miłym zaskoczeniem. Mamy uczelnię artystyczną, ale, ale to jest właśnie też coś nowego wśród naszej młodzieży polonijnej. Myślę także, że sytuacja ekonomiczna w Polski i sytuacja ekonomiczna Stanów Zjednoczonych po, pozwala wypośrodkować młodzieży, gdzie lepiej studiować pod względem finansowym, ale także możliwości podpisywania umów pomiędzy uczelniami, czyli wymiany studentów, to także kierunek działań naszej organizacji, który pozwala młodzieży poznać warunki studiowania w Polsce z możliwością powrotu do Stanów Zjednoczonych, ponieważ w większości młodzież, która się wybiera do Polski, to nie tylko kwestia finansowa, sprawa finansowa studiowania w Polsce, ale to także poznanie bliżej kultury polskiej, poznanie środowiska ich rodziców, no i coś nowego. To jest nowe wydarzenie, nowy rozdział w życiu takiego młodego pokolenia. Bez rodziców, swobodnie, a odpowiedzialnie, ale zarazem Może to być taki moment, gdzie ten młody człowiek zaczyna, zacznie dojrzewać, co mu będzie zaczął myśleć, co mu do życia jest potrzebne, które miejsce jest lepsze, czy Ameryka, czy Polska. No i oczywiście myślę, że dla nas, dla naszej organizacji tego typu takie wydarzenia, jak dzisiaj mamy w konsulacie, to także pokazanie naszego kraju, Polski, Polski, która ma naprawdę wspaniałe uczelnie. Przecież my się wywodzimy z tych uczelni.
Ja jestem, jeżeli Państwo są zainteresowani jakimiś kursami, zajęciami, język, kultura polska, wakacje, młodzież czternaście siedemnaście lat, to bardzo chętnie. Tak, to są wakacje, język polski. To jest tylko język, kultura polska w okresie wakacji lub cały rok też.
Tylko ten konsulat nowojorski w tamtym roku wystawił osiemdziesiąt studenckich wiz do Polski. Co ich przekonuje? Cena, powrót do korzeni, zapoznanie się z piękną kulturą, historią, naturą, no i z miejscem, z którego wy-, wywodzą się oni, ich nazwiska, rodziny, rodzice. Więc myślę, że to.
Organizatorem tegorocznych targów była Centrala Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce, Konsulat Generalny Rzeczpospolitej Polskiej w Nowym Jorku oraz Stowarzyszenie Manko.